Cześć, tu ThrashingMad, witam i zapraszam na kolejny odcinek Megakampanii. A ostatnio rządy objął Mirosław z rodu Lubomelskich, który wkrótce potem zakończył bunt książąt Holsztynu i Grodna. Następnie, aby poprawić relacje z wasalami, zorganizował wielki turniej i zaprosił ich na ucztę. Nowy władca zajął się wychowaniem syna, zainwestował też z sukcesem w pewną zrujnowaną karczmę. Okej, powracamy do naszej rozgrywki. No i naszego nowego króla zapewne bardzo drażni fakt, że nie kontroluje Litomierzyc. Prowincja ta znajduje się obecnie w rękach litewskich, a to dlatego, że tamtejszy król Świętosław II właśnie z tamtej prowincji się wywodzi. No i cóż, dla naszego króla był on tylko ojczymem, dlatego też zapewne zbytnio za nim nie przepada i nie łączy go z nim żaden sojusz. No dlatego też wykorzystamy tutaj chyba nadarzającą się okazję, ponieważ Świętosław uwikłany jest obecnie w kilka wojen i wypowiemy mu wojnę w imieniu naszego wasala, a więc księcia czeskiego Budziwuja, który posiada roszczenia de jure właśnie do Litomierzyc. Okej, wzywamy nasze wojska. Część z nich kierujemy od razu do celu, a pozostałe zbierzemy w Krakowie. Okej, tak więc rozpoczynamy tam już oblężenie. Co my tu mamy? Gdy królewski kucharz rozdaje dzieciom słodycze, młody książę Jacek zawsze się upewnia, że każde z nich dostanie tyle samo. Ale właśnie, król Mirosław jest człowiekiem arbitrarnym, no dlatego też nie ma poczucia sprawiedliwości i dlatego też wybierzemy tutaj opcję numer 2. Tak więc młody Jacek nie stanie się chłopcem sprawiedliwym. Okej, nasza druga armia zebrana w Krakowie. Kierujemy więc ją do Płocka, tak aby móc przechwycić ewentualnie pojawiające się siły litewskie. No i ponieważ Litwini mają bardzo duże problemy z buntownikami, skierujemy połowę naszej armii do Troków, a więc do ich stolicy.
Książę Budziwój wykrył spisek, w którym książę grodzieński Cyryl II fabrykuje roszczenia do polskiego tronu. No, Mirosław być może żałuje, że podpisał z tym księciem biały pokój, no ale cóż, nie będzie on ryzykował jego uwięzienia w trakcie wojny, ponieważ mogłoby to doprowadzić do rebelii. Okej, zdobywamy pierwszy zamek na terytorium Litomierzyc. A tymczasem w odległej Wirtembergii mamy do czynienia z wybuchem chłopskiego buntu. Okej, tak więc skierujmy tam trzymaną w odwodzie armię z Grodna. Okej, zdobywamy kolejny zamek. Ścigamy także zbuntowanych chłopów. A tymczasem książę Budziwój donosi nam, że kolejny z naszych wasali, a więc księżna wielkopolska Samboja, także fabrykuje roszczenia do polskiego tronu. No cóż, robi się troszkę niepokojąco. Pokonujemy chłopską armię w Wirtembergii. No tak więc ten chłopski bunt dobiega tym samym końca. No i świetnie, zdobyliśmy stolicę króla Świętosława. Zdobywamy także kolejną posiadłość w Litomierzycach. I to najwyraźniej już nam wystarczy, ponieważ mamy tutaj posłańców od króla Świętosława, który zgodził się przekazać księciu Budziwojowi Litomierzyce. Wojna dobiega więc końca. Mamy pojawienie się nowego wielkiego rodu kupieckiego, a więc rodu Powal, który zastąpił wymarły już ród z Wolina. Mamy także nowego księcia mazowieckiego, a więc pięcioletniego Macieja. Okej, tak więc sytuacja się troszkę ustabilizowała. Nasz król ma za sobą zwycięską wojnę. Czas więc zająć się knującym przeciwko niemu wasalem, a więc księciem grodzieńskim Cyrylem II. No dlatego też spróbujemy go uwięzić. Ach, niestety się nie udało. Ale ponieważ nie posiada on sojuszników, stłumienie tej rebelii nie powinno być zbyt trudne. No dlatego też nie będziemy wzywali sił naszych wasali i wojska z osobistej domeny Mirosława, wzmocnione stałą armią królewską, powinny wystarczyć. Mamy także nowego księcia skańsko-holsztyńskiego, Mikołaja II.
Okej, zaatakowaliśmy siły wroga w Grodnie. No i proszę, pomimo tchórzostwa Mirosława rośnie jego doświadczenie bitewne. Ponieważ stała armia królewska składa się głównie z ciężkiej jazdy, nasz król skoncentruje się na użyciu kawalerii. Okej, mamy tutaj zwycięstwo. A no i proszę. Co prawda niewielkie siły wroga zdołały się wycofać, nie udało to się jednak ich dowódcy i panowi, a więc właśnie księciu Cyrylowi II, którego wzięliśmy do niewoli. No tak więc są to dla nas świetne wiadomości, ponieważ oznacza to koniec tej rebelii. I zaoszczędzimy bardzo dużo czasu na niepotrzebne oblężenia. Co my tu mamy? Młody książę Jacek ciągle gdzieś znika i jak się okazuje, zazwyczaj udaje się na królewski dziedziniec, tak aby trenować tam ze starszymi szermierkę. Okej, tak więc mamy tutaj dwie opcje. Nasz król mógłby być z tego zadowolony i liczyć na to, że pewnego dnia Jacek wyrośnie na wielkiego rycerza. Bądź też mógłby się zaniepokoić, że Jacek mógłby sobie zrobić krzywdę. No i właśnie, nasz król jest troszkę bojaźliwy i tchórzliwy, dlatego też wybierzemy opcję numer 2. No i cóż, młody Jacek chyba nie podzielił tutaj opinii swego ojca i uniósł się dumą, zyskując tą cechę charakteru. Mamy w tej chwili dość ciekawą sytuację na Rusi, ponieważ tamtejszy władca Wołodar II zmaga się z bardzo groźną rebelią. No tak więc tutaj także rysuje się dość ciekawa okazja, aby najechać na jego ziemię. No i naszego króla będzie tutaj interesował przygraniczny Wołyń, a zwłaszcza zamek Lubom, a więc starożytna siedziba założyciela jego rodu. Pretekstem będzie tutaj religia i wypowiadamy świętą wojnę o Wołyń. Okej, wzywamy wojska. Skierujemy je od razu na Wołyń, tak aby rozpocząć tam już oblężenia i podzielimy naszą armię mniej więcej na pół. Okej, oblężenia trwają. Nie mieliśmy także kontaktu z wojskami władcy Rusi, ale pomimo tego nasz tchórzliwy i bojaźliwy król zapewne przybycia tych wojsk się obawia. No dlatego też wykorzystamy nasze spore zasoby finansowe, aby wynająć najemników. No i niech będzie to kompania Katalończyków, utrzymamy ją w odwodzie na ziemi podlaskiej i gdyby pojawił się wróg, mogliby oni wzmocnić nasze siły.
Mamy nowego księcia wielkopolskiego, niejakiego Szczęsnego z rodu Świnka. No, który ma dość egzotyczne pochodzenie, ponieważ jego prababka pochodziła z odległego Imperium Mali. Świetnie, zdobywamy Bielsk. Zdobywamy także Brześć. A najwyraźniej młody książę Jacek sięga gwiazd i jest niezwykle ambitnym małym chłopcem. No i cóż, naszego ambitnego przecież króla zapewne bardzo to cieszy. No tak więc młody Jacek także zyskuje tą cechę charakteru. Zdobywamy Chełm i Kobryń. A tymczasem siły ruskie cały czas zajęte są tłumieniem buntu. Okej, ponieważ nasz król troszkę się niecierpliwi i chciałby jak najszybciej odzyskać Luboml, nakazuje wziąć ten zamek szturmem. I świetnie, siedziba jego rodowego protoplasty zdobyta. No jednak ponieważ umocnienia i załogi pozostałych grodów są niezwykle silne, poczekamy z oblężeniami. No i świetnie, Wołodar II zdaje sobie sprawę, że nie będzie w stanie nas pokonać i pogodził się przekazać nam Wołyń. Na dodatek Mirosław uzyska także dość sporo pobożności i nieco prestiżu. Wzmocnieniu ulegnie moralny autorytet religii katolickiej, a zmniejszeniu religii słowiańskiej. Tak więc druga święta wojna o Wołyń kończy się polskim zwycięstwem. Okej, tak więc możemy utworzyć nowy tytuł książęcy, a więc tytuł księcia Wołynia. Mamy także problem zbyt rozległej domeny, dlatego też w nowo podbitych posiadłościach musimy ustanowić nowych wasali. Ale z jednym wyjątkiem, ponieważ nasz król zdecyduje się zachować zamek Luboml dla siebie. No i teraz tak, powierzy on jednemu ze swych najbardziej zaufanych dworzan, niejakiemu Maciejowi z Legnicy, ziemię brzeską, przekaże mu także tytuł księcia Wołynia. No tak więc nowy książę kontroluje cały region poza Lubomlem. No z tym, że cały czas mamy problem zbyt rozległej domeny, dlatego też nasz król oddeleguje władzę nad Górnym Śląskiem jednemu z lokalnych możnych, niejakiemu Dytrykowi z Niemczy. Musimy także mianować nowych członków Rady Królewskiej.
A tymczasem król zmuszony był rozdzielić bijącego się z innym chłopcem Jacka. Najwyraźniej jego syn przepełniony jest zazdrością. Okej, tak więc mamy tutaj kilka opcji. Mirosław mógłby uznać, że inne dzieci także są samolubne. Mógłby także spróbować rózgą wbić w Jacka poszanowanie innych. Mógłby pomówić z nim o serdeczności, bądź też uznać, że zazdrość to jeden ze śmiertelnych grzechów. No i cóż, nasz król nie jest za bardzo serdeczny, dlatego też wybierzemy opcję numer 1. No tak więc młody Jacek stał się także chłopcem zazdrosnym. No i właśnie, ponieważ Wołyń od setek lat znajdował się w rękach Joannitów, tamtejsza ludność to katolicy. Nie musimy więc wysyłać tam misjonarzy. Mamy także nowego księcia w Wielkopolsce, nowonarodzonego Piotra. Jacek cały czas trzyma nos w Piśmie Świętym i spędza cały wolny czas z kapłanami. Okej, tak więc nasz król mógłby być zadowolony z tego powodu, że jego syn czyta, bądź też się temu sprzeciwić i nie chcieć wychować fanatyka. No i ponieważ Mirosław nie jest specjalnie religijny, wybierzemy opcję numer 2. W krakowskim lochu zmarł książę Cyryl II i nowym księciem grodzieńskim staje się jego syn Afnasyj II. A niech to niestety zmarł także nasz zaufany wasal i mistrz szpiegów, książę czeski Budziwój. Nowym władcą tej krainy staje się jego syn Jaksa. No i musimy także wyznaczyć nowego mistrza szpiegów. Zmarła także księżna morawska Agnieszka i rządy przejął tam jej syn Niezamysł Karoling. No i cóż, książę Jaksa niezbyt długo nacieszył się swą władzą, ponieważ zmarł z powodu słabego zdrowia, przekazując władzę swemu synowi Budziwójowi II. Okej, ponieważ książę Jacek ma już 13 lat, jest to chyba dobry moment, aby poszukać mu narzeczonej. I zdecydujemy się tutaj na księżniczkę niemiecką, a więc także 13-letnią Isentrudę. Zyskamy dzięki temu sojusz z Niemcami, a ten mógłby być użyteczny na przykład przeciwko Pomorzu. No i super, król niemiecki Adam wyraził zgodę. Okej, także to tyle na dziś, dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki już wkrótce.